Dzisiaj spędzimy dzień na Tajwanie. Zwiedzamy stare miasto obok Tajpej i szlak. Plan jest wejść tam. Nazywa się to Teapot Mountain. Taki mamy widok. Niestety ubrałam złe buty, bo zapomniałam, co robię. Ale będzie dobrze. Więc tak, przyjechałam do Jiufen autobusem. Około 2 godziny to zajęło. Pokazywało krócej, ale droga była bardzo kręta. Jest dzisiaj około 32 stopnie. Miało padać, ale jak na razie pogoda jest idealna, więc bardzo dobrze się tu wybrałam. <laughs> No, trochę mógłby mnie martwić ten szlak, jak patrzę, gdzie idę. Ale na Tajwanie raczej szlaki są ze schodów, więc no te birkeny nie powinny być jakimś olbrzymim problemem na tych schodach. Tam idę. Wyczytałam, że są tu opuszczone kopalnie. Tam też jest Muzeum Złota obok. I można iść asfaltem. To było w opiniach, że na ścieżce mogą być niebezpieczne dziury pokopalniane. Zobaczymy. Tutaj mamy jakiś tunel. No dobra, idziemy. No i tak się zaczyna szlak. Minęło 12 minut. Zrobiłam 100 metrów przewyższenia.
Super jest ciężko. Dlatego, że dopiero wczoraj tu przyleciałam, przedwczoraj. Więc jeszcze mój organizm, tak wiecie, środek nocy ma. Ale no idę po tych schodach. I idę. Smażę się. Bardzo dużo szerszeni lata. Właśnie przyleciał jeden. Widać go. Pokażę wam go. Bo muszę uciekać. Ewakuację robić. Bo mnie zjedzą. To już w ogóle będzie koniec życia. Pierwszy oficjalny pit stop. Jest taka ławeczka. O! Bo tu chyba w ogóle wszędzie jeszcze można autem wjechać. Tam na górze jest taki point ostatni, gdzie można wjechać autem. No ale autobusem to tam na dole już wyrzucali. Widać ocean. O. Zawsze się dzieje, są chmury, bo miało padać. Bo po prostu jakby było pełne słońce. No ale idę. Jakoś idę. O. Okej. Okazało się, że jak czytałam Google Maps, że jest tylko pół godziny na górę, to ja czytałam z pineski stąd. Czyli z końca drogi asfaltowej, gdzie można wjechać autem. Ale ja tutaj szłam pół godziny, czyli zostało mi jeszcze pół godziny, już wam pokazuję. Zostało jeszcze pół godziny, ale tak, teraz zostało 900 metrów trasy i 30 minut, więc idę. I wydaje mi się, że idę tam do takiego czerwonego czubka, tylko tu się droga kończy i nie ma gór, więc trzeba iść przez góry. Idę. Widziałam jeszcze w opinii w Google, że jak się wejdzie ten szlak, to jest naturalna klimatyzacja. I przyszłam i faktycznie wieje chłodkiem. Tam skał się wydobywa. Bardzo przyjemne ochłodzenie. Bardzo przyjemne ochłodzenie. Teapot Mountain. Okłamywać was nie będę. Nie wchodzę tam. Już tutaj szłam boso. Bez butów. No bo jednak zaczęły mnie obdzierać klapeczki. Jestem nieprzygotowana na wejście tam. A jeszcze dzisiaj mam inne plany. Jest 14. A teraz jeszcze jadę pół godziny z powrotem do miasta, do którego tu przyjechałam. Więc odpuszczam moją dalszą drogę.
Jestem w autobusie. Brałam bluzę, bo moja koszulka jest mokra, jakby wyszła z prania, więc chcę, żeby mi trochę wyschnęła. A to są takie klimy mocne. Nogi mi drżą jak galarety. Ja nie zdążyłam na autobus na szczęście. Dotarłam. Jiufen Old Street to się nazywa. Jest to świątynia, piękny ocean, no i stara ulica, którą idę właśnie, ale mnie tak obtarły buty. Nie jest ta podróż zbyt przyjemna. O! Proszę bardzo. Nie mogę. Kapibara.
Capybara, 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 p, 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 p.
Ale pan ma towar. 7-Eleven. Tam pragnę być. Zaraz jakiś zimny napój. Szkoda, że nie jesteśmy w Korei. Tam mają takie kubki z lodem. No ale coś znajdziemy. Jest gość dom. No, trochę Chińczyka. Uuu, klimatyzacja. Przyjemnie. On takie turystyczne, jakby można było się spodziewać. Gdzie kręcę. Ale tu się... Proszę. No i taka ta stara ulica. Ludzi tłum, dzisiaj piątek. Jedzenia, pamiątki, sklepy. To chyba to, po co się tu jeździ. Stare budynki.
Oh, yes, yes, yes. Thank you. Thank you.
Na Tajwanie znowu jest pora deszczowa. Jest moim zimą i latem. Zdążyłam idealnie przed ulewą wejść do autobusu.
Ja już jestem w drodze do Tajpej. W sumie nic nie było do roboty w tym starym mieście, starej ulicy. Bardzo takie turystyczne miejsce, w sensie po prostu stara ulica z restauracjami i pamiątkami. Kupiłam magnesy dla Bartka i przeszłam się i poszłam. Jestem już w autobusie, teraz chyba około godziny, półtorej będę jechać. I rozwiązuję krzyżówki, moją nową manię. A nie sądziłam, że tak się wkręcę, ale zadanie idealne. Dojechałam do centrum. Teraz idę jeść tajskie. Jestem na jedzeniu. Zamówiłam melonową herbatę do kubka. Oolong tea, mrożoną. To kosztowało stówę, czyli z 13 zł. A herbata kosztowała z 5. Om niom niom. Na koniec jeszcze pierogi. Ciekawostka, byłam tu w pierwszy dzień mojego przyjazdu i tak bardzo mi nie smakowało, że nie zjadłam i wróciłam teraz tu po 3 miesiącach. Jeden pierożek kosztuje złotówkę. Więc wzięłam 5 pierogów i zapłaciłam piątaka. Właśnie dostałam. To są te takie smażone o te. A już idę do uczelni. Trafiłam już na uczelnię. Idę teraz do swojego akademika. Po przyjechaniu autobusem z metra. Muszę teraz jeszcze wejść na górę i mogę albo iść spacerkiem około 19 minut, albo zdążyć na autobus uczelniany. No dobra, chyba nie będzie autobusu, bo nie ma nikogo. Jak ma autobus się zbliżyć, a pada deszcz, to tam jest taka kolejka aż dotąd. Ludzie stoją. Więc to znaczy, że przed chwilą odjechał. No dobrze, bus at the pot. Więc nie wiem, mu to zajmie. Zakładam, że około 15 minut, 20. Ale w takim razie czekać nie będę. Tutaj mamy widok na miasto. Siup! Idziemy dalej. Tutaj jest wydział językowy. Tutaj mają... Ała! Sorry. Mają lekcję z chińskiego. A tam do góry pójdziemy, będzie akademik. Dobra, weszłam. Teraz jest taki hak, który mnie bardzo Pierwszego dnia, jak tu byłam, chwycił, jak się dostać do akademika. Tam trzeba wejść. No, trzeba użyć windy. Zero oznaczeń, żeby dojść do akademika. Pamiętam, że pierwszego razu, jak tu byłam, było rano, nikogo nie było. Boże, kręciłam się, chodziłam, chodziłam w kółko, aż w końcu znalazłam kogoś z walizką. Po prostu go zaczęłam śledzić. I tym sposobem dotarłam pierwsza raz do akademika. Zaczęłam tą windą wjechać na piąte piętro. I potem schodkami jesteśmy na terenie akademików. No, w życiu bym nie pomyślała, że tak się do akademika wjeżdża. Naprawdę. Jeszcze trochę schodów. To już są akademiki. Mam akademik 10. To jest salon wspólny. Można przebywać. Tutaj jest convenience store. No i za tymi magicznymi drzwiami mamy skrzynki na listy. Znajdujemy się w piwnicy. Kiedyś mi się spodobało, że wszystko jest raczej po chińsku. Tutaj coś z serduszkami, tu, tu. A jak są zasady, jak się powinno zachować i jakie są kary, to jest po angielsku. Ja się poczułam dotknięta ogólnie, że jedne to jest po angielsku, to jak się zachowywać. No i jesteśmy. Jeszcze kuchnia. Kuchnia. No, w kuchni znajduje się zamrażarka, lodówka i takie dwa sprzęty, z których nie wiem, kto korzysta.
Zupę. Jest piąta. 5:01. Mamy całą społeczność w 7:11. Pan śpi, oni gadają. Ten mnie wyrzucił ze stolika i siedzę z tymi chłopakami w stoliku i jem zupę. Jesteśmy w jakimś budynku. Nie za bardzo wiem gdzie. Wiem, że obok dużej budowli. I jest ekstra.